Siemano, mam mleko. Na moim kanale jest wiele pięknych wspomnień, a dzisiaj przejdziemy do pewnej ciekawej kwestii. A więc Q and A! Już się zaczyna. Teraz. Jej! Tak więc, w filmie pod tytułem Q and A rocznica kanału czy coś takiego, prosiłem, byście zadawali mi pytania. Zadaliście ich nawet całkiem sporo, za co bardzo wam dziękuję i błagam, wybaczcie mi za to, że ten film powstawał chyba z rok. Wstyd mi za to, czym się stałem. Tak więc nie przedłużając, lecimy z pytaniami. Czy zrobisz recenzję M cztery Sherman? To jest ciekawe pytanie, ponieważ Shermany mam. I mam dwa. I powiem wam tak, że recenzja jest bardzo możliwa. To by było ciekawe zrobić taką recenzję, jednakże poczekamy, aż nie będę miał w sumie jakichś nowszych zestawów. To wtedy powinienem taką recenzję zrobić. Czy jesteś Alchemist dziesięć? Nie, nie jestem Alchemist dziesięć. Czy lubisz Disa? Kogo? Recenzja B siedemnaście będzie? Bo ja wiem, zobaczymy. O E. O E. Realistyczne bitwy powietrzne trzy. Tak. Zrobimy kiedyś jeszcze gameplay z War Thundera. Czy zrobisz recenzję Lego Duplo? Szczerze? Możliwe. Ale nie, raczej się do tego nie zapalam, ponieważ, no nie oszukujmy się, to jest Lego Duplo. Nie chcę wydawać prawie sto dwadzieścia złotych? Boże święty, ale, ale to jest zdzierstwo. Od kiedy kolekcjonujesz Cobi? Cobi kolekcjonuję w sumie od dwa tysiące siedemnastego i tak szerzej patrząc to właśnie coś koło dwa tysiące siedemnastego, osiemnastego. T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć kupiłem sobie w chyba maju dwa tysiące siedemnastego. Pytanie, co masz związanego z historią poza Cobi, typu medale, mundury i tak dalej? Oj, przyjacielu, przyjacielu. Lecimy z tym koksem. Posiadam otóż bardzo rozbudowaną kolekcję medali. Jest tego dużo. Ogólnie pokażę w sumie te najciekawsze zdobycze. Mamy otóż parę krzyży za zasługi Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej, czy taki chociażby z czasów drugiej Rzeczpospolitej. Dwa sztandary pracy, trzy ordery odrodzenia Polski, dwie gwardie, nie licząc oczywiście tych w mundurach, do tego mamy jeszcze rosyjską i białoruską. Medale za zwycięstwo nad Niemcami, medale za służbie w Armii Czerwonej, medal za obronę Moskwy, dwa ordery Lenina, order wojny ojczyźnianej pierwszej, jak i drugiej klasy, z czego tej drugiej klasy jest niestety podróbką, ale jednak ta jest w stu procentach oryginalna. Order Czerwonej Gwiazdy, czy chociażby Order Bohatera Związku Radzieckiego. Do tego jakieś różne monety jubileuszowe.
Poza tym na przykład jako rzeczy historyczne możemy wziąć większość moich mundurów z szafy. Syrena policyjna z lat dziewięćdziesiątych. Dużo masek przeciwgazowych. Ten znany wam wszystkim sztandar. Pod łóżkiem trzymam jeszcze jeden. A do tego różne mundury, czapki, dozymetr, czy chociażby telefon polowy. Pokaż swój cały pokój. Pokój wygląda w następujący sposób. Jaki był pomysł i zamysł tego kanału? Szczerze, zamysł był w sumie taki, że będę tutaj robił, co mi się tylko żywnie podoba. A pomysł na stworzenie kanału? Uwaga, wyglądał następująco. Hej Paweł, słuchaj, fa- fajne te filmy robisz, nie? Dajesz na kanał, na YouTube'a wrzuć. Okej. Ogólnie to wszystko się zaczęło na tym, że wysyłałem swoje cringy filmiki na Messengera, gdzie robiłem recenzję. Jaki jest twój ulubiony zestaw Kobi i jaki był twój pierwszy zestaw? Ulubionego nie posiadam, natomiast posiadam pewną listę ulubionych. Między innymi jest to T pięćdziesiąt pięć, najnowsze T trzydzieści cztery, twardy, Tygrys ten najnowszy, Bismarck czy chociażby Pudel. I teraz uwaga, ponieważ sam musiałem usiąść, ponieważ pan Michał napisał tyle pytań ku mojej uciesze, że aż specjalnie dlatego, panie Michale, oto twoje pięć sekund chwały. Mam nadzieję, że się cieszysz. A więc czas odpowiedzieć na twoje nurtujące pytanie. Czy Łukasz wybaczył ci, że wydałeś wszystkie pieniądze wojskowe na rysunki? Eee, oczywiście. Łukasz jest takie...
Co? Czy jak mam rozumieć, partoliłeś całe nasze pieniądze na jakieś durne rysunki?
Co ty sobie nagle teraz to przypomniałeś? Przecież chciałeś mnie o to właśnie zabić. Jednak teraz, dziadu, jestem przygotowany. Dawaj!
Ach, masz.
Mam taką nadzieję. Ech. Więc...
Dobra. Czyli co ty robisz, jak mam rozumieć?
Co? Robię Q and A.
Ku... E, co?
Q and A. Questions and answers.
Aha! Ciekawe. A po co to robisz?
Jezus Maria, i co, przylazłeś tu tylko mnie osądzać, czy co?
A wiesz co? Siadam tutaj.
No i co, będziesz tak sobie siedział?
A no, siądę se tutaj i ogólnie ja będę tutaj e, siedział i ci odpowiadał, bo są pytania do mnie, jak rozumiesz?
Jezus Maria, niech ci będzie. Jeżeli to sprawi, że będziesz siedział w spokoju, to nie ma problemu. Jak się trzyma Yuri? Trzyma się naprawdę dobrze. Jesteś najpiękniejsza na świecie.
Cześć! Jaki był twój pierwszy zestaw Cobi i co o nim sądzisz? Jak wielokrotnie powtarzałem, jest to to. T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć z czterech pancernych. I szczerze, okej. F- fajnie. Chciałem w sumie zrobić e, odnowioną wersję mojej pierwszej recenzji, ponieważ, ponieważ nie oszukujmy się, poziom naprawdę daje wiele do życzenia. Twój ulubiony i znienawidzony zestaw Cobi. Jak wspominałem, ulubionego nie posiadam. A co do znienawidzonego, mogę pokazać zestaw, który bardzo nie lubię. Uwaga, jest to Panzer cztery. Jednak spokojna głowa. Ten zestaw akurat jest super. Ja mówię o innym zestawie. Macie go przed oczami. Ten zestaw miał pewną wadę. Otóż nie wiem, czy dlatego, że ja byłem jakiś ułomny, ale nie byłem w stanie za Chiny dać yy, gąsienic. Ponieważ były po prostu za grube i nie, nie ruszały się. Czołg dosłownie stał w miejscu. Ten przynajmniej jeździ. Dlatego chyba mi się bardziej podoba niż ten poprzedni. A to już tak na marginesie, dajcie znać, czy wy też takie coś macie. Czy Łukasz nie jest zły, że wpuściłeś Niemca, jak nagrywałeś recenzję Karla? W sumie był. No ta, tyle że pojawiła się ciekawa sprawa, otóż yy, z racji tego, że jesteśmy w NATO, musimy przyjmować Niemców do naszej kwatery.
Niestety, ja tu muszę przyznać mu rację. Nie miałem co zrobić, gdybyśmy nie byli w NATO, to byśmy gościa wywalili. A tak to nic nie mogliśmy zrobić.
I na wasze pytanie, co Niemcy akurat u nas wyprawiają, to oto przykład. Ulubiona wojskowa piosenka? My pie... Zbudowałeś kiedyś jakąś makietę lub moka od Cobi? Tak, otóż to jest kamienica niemiecka z okresu drugiej wojny światowej. A bardziej jest to zrobione z mojego pomysłu zestaw takiej kamienicy. Elementy dostałem od y, zestawów, a bardziej tych saszetek z bitwy o Berlin. Podoba mi się ogólnie sam zamysł. Jeżeli popatrzymy jednak na tył, no nie wygląda to wybornie. Myślałeś nad animacjami z Cobi? Szczerze? Przez jakiś czas tak, ponieważ nie powiem, kiedy zbierasz całe zestawy od Cobi, no to masz jakąś tam liczbę ludzików i nie będę się z tym krył. Lubię od czasu do czasu wziąć sobie te zestawiki i odgrywać na przykład bitwę pod Stalingradem, czy różne scenariusze bitewne. I naprawdę przez jakiś czas nad tym myślałem, jednak zdałem sobie sprawę, że skoro ja i tak nie mam czasu na tworzenie regularnie na kanale zwykłych recenzji, to co mogę powiedzieć o animacjach? Ale powiem tak, może kiedyś zrobię. Jak wpadłeś na pomysł stworzenia tak wspaniałego intra? A dziękuję, dziękuję. Otóż powiem tak.
Pomysł na intro był taki, że chciałem zestawić ze sobą wszystkie możliwe jakieś tam sceny, żeby jakoś zaciekawić widzów i tyle. Muzyka, co ciekawe, pochodzi z mojego ukochanego serialu, jak byłem dzieckiem. Wypadek przypadek. Zobaczymy kiedyś jakiś cover piosenki w twoim wydaniu? Raczej bym to zrobił tak przelotnie w ramach jakiegoś gagu do filmu, niż taką pełną wersję, ponieważ, jak wiecie, mam wadę wymowy, więc trochę będzie ciężko mówić. Przynajmniej się staram poprawić to ry, więc wiem, słychać to takie duże r. Czy posiadasz jeszcze jakieś S G? Poza moim znanym i wami kochanym kalaszkiem, posiadam natomiast jeszcze chociażby shotguna czy Tec nine'a oraz takie zabawki pistoletowe bardziej niż A S G, ale... Co Łukasz sądzi o twoim kanale? No Łukasz, proszę, zaczynaj swoje show.
Ja nie lubię.
Czy ukrywasz przed nami jeszcze jakieś postacie? Myślałeś nad grupą na Discordzie? Tak, w sumie myślałem, ale później cały pomysł spłonął na panewce, ponieważ nasze community nie jest jeszcze tak duże. Ale powiem tak, jak będziemy mieli tysiąc subskrypcji, no to nad jako taką grupą byśmy mogli najwyżej pomyśleć. Co sądzisz i co sądzi Łukasz o Czechach? Czesi? Okej, chyba.
W sensie, y, Czesi są fajni. Spotkałem trzech Czechów w swoim życiu i trzej byli według mnie okej, więc Czesi są na plus chyba.
Praga jest natomiast przepiękna i naprawdę polecam wam ją zwiedzić. Śliczne miasto. Myślałeś o streamowaniu na YouTubie? Nie, szczerze, jakoś dziwnie się czułem zawsze streamując. Może kiedyś jak będę grał z ekipką, to byśmy coś robili? Who knows? Czas pokaże. Skąd zainteresowanie Z S R R? Więc to była bardzo głupia historia. Tak więc, ogólnie to było tak, że w piątej klasie kolega miał prezentację o Związku Radzieckim i o Niemczech. W piątej klasie to był temat ustroje totalitarne w dwudziestoleciu międzywojennym, coś takiego. No i ogólnie to on zrobił prezentację i tak dalej. Aż w końcu pokazał na... Yy, to był obrazek, chyba wyglądał tak, coś takiego. Czerwona gwiazda z sierpem i młotem. Ja na to jak zobaczyłem, to ja takie... <gasps> Piękne, czerwone! Ja tak już na marginesie, na początku lubiłem Związek Radziecki tylko i wyłącznie dlatego, że był czerwony.
Błysnąłeś!